Ho, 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 witajcie kochani, z tej strony Disco Kamil. Dzisiaj mamy Wigilię Bożego Narodzenia, więc pragnę życzyć wam dużo zdrówka, szczęścia, pomyślności, spełnienia marzeń, bogatego gwiazdora tak jak ja. <laughs> I żebyście znaleźli sobie drugą połówkę, ci dorośli, żebyście dobrze zdali egzaminy, zarówno ósmoklasiści, jak i maturzyści tegoroczni. I czego wam również mogę życzyć? No dużo pieniędzy i ogólnie, żeby wasze życie było fajne. A teraz przyszedł czas na takie informacje odnośnie dalszej mojej działalności na kanale Disco Kamil. Już po świętach w sobotę 27 grudnia, czyli za 3 dni rano, usłyszycie dwie nowe piosenki ode mnie. Moją solową piosenkę Ferrari i piosenkę z teledyskiem Neon Flow, którą zrobiłem na ficie z Jagą i Nelson. Mam nadzieję, że piosenka wam się spodoba. Ho, ho. O Jezu. Taki gruby ten Mikołaj jest, że nie mogę. Mam nadzieję, że te obie piosenki wam się spodobają. W styczniu będzie premiera teledysku do mojej piosenki pod tytułem Oczarowała mnie. Już mam gotowy od listopada ten teledysk, więc tylko czeka na wypuszczenie. W lutym jeszcze będzie kolejna piosenka. W marcu i przez cały rok co miesiąc będzie wychodzić jedna piosenka. Na moim kanale oczywiście Disco Kamil. A więc jeszcze raz życzę wam wesołych świąt Bożego Narodzenia i szczęśliwego nowego 2026 roku. Oj, oj, oj. No tyle mleczka zjadłem w Mikołajki, że nie mogę poprawić sobie swojej bluzy. Ale nic nie szkodzi. Tak czy siak to były moje życzenia zdrówka, szczęścia, pomyślności, spełnienia marzeń, dużo prezentów i wiele, wiele innych dobrych rzeczy na święta i na nowy 2026 rok. To mówiłem ja, wasz święty Mikołaj. Nie no, żartuję. Disco Kamil. Do zobaczenia, papa. Pa. Ho, ho, ho! Merry Christmas!